Czy mieszkanie na wynajem to dobra inwestycja? Czy warto inwestować w mieszkania, które będziemy później wynajmować? Jeśli weźmiemy pod uwagę ceny zakupu mieszkania i ceny wynajmu, no to jest to inwestycja bardzo długoterminowa. To, że jest to długoterminowa inwestycja, nie byłoby może problemem, ponieważ w długim okresie czasu również wartość nieruchomości rośnie. Ale niestety rynek wynajmu w Polsce jest dosyć słabo rozwinięty. Sytuacja ma się zupełnie odmiennie w krajach Europy Zachodniej, gdzie wynajem mieszkania jest właściwie podstawową formą używania nieruchomości. Bardzo mało osób inwestuje w mieszkania i kupuje mieszkania, w których mieszka. Z czego to wynika? Oczywiście przede wszystkim ze stylu życia. W krajach Europy Zachodniej dużo później niż w Polsce wchodzimy w związki małżeńskie, zakładamy rodziny, w związku z czym stabilizujemy się. Ludzie młodzi raczej niechętnie określają swoje miejsce zamieszkania, wolą być elastyczni, wolą być mobilni, wolą przenosić się z miasta do miasta, a oczywiście tej elastyczności nie sprzyja zakup nieruchomości. Według danych Eurostatu Polska zajmuje trzecie miejsce od końca w Europie pod względem rynku wynajmu i w naszym kraju na jeden najmowany lokal mieszkalny przypada aż 27 mieszkań zajmowanych przez właścicieli. Dla porównania w takich krajach jak Niemcy, Dania czy Holandia na jeden wynajmowany lokal przypada niecałe 1,5 mieszkania. Oczywiście na rynek wynajmu także wpływają regulacje prawne. Tutaj, jeśli chodzi o Polskę, w zasadzie możemy powiedzieć, że nasze przepisy prawne zarówno chronią właścicieli mieszkań, jak i najemców, czyli tutaj w przepisach prawnych ta ich pozycja jest równorzędna. Natomiast oczywiście niepopularne w Polsce są długookresowe wynajmy, czyli to, co na przykład jest w Niemczech, w Danii czy Holandii, gdzie okresy najmu to nawet okresy dwudziestoletnie. W tak długim okresie właściciel nieruchomości może sobie zaplanować wpływy, może sobie wziąć pod takie wynajmowane mieszkanie kredyt. I zdecydowanie ten rynek jest na zachodzie bardziej rozwinięty. Ale myślę, że to może być dla nas optymistyczna informacja.
Te przyzwyczajenia Polaków zmieniają się i sytuacja będzie prawdopodobnie wyglądała za kilka, kilkanaście lat podobnie jak w Europie Zachodniej. Więc no jednak uważamy, że rynek wynajmu w Polsce jest rynkiem, który się będzie rozwijać.